Dziś był ciężki dzień. Może przyniósł wieści, które wstrząsnęły Twoim sercem, lub może był po prostu kolejnym z tych dni, kiedy wszystko wydaje się cięższe niż zwykle. Ale mimo to jestem tutaj. Nie własną siłą, ale z pewnością, że nie jestem sam. Boże, Ty jesteś moim schronieniem i moją twierdzą. Moją nadzieją, gdy wszystko zdaje się runąć. Nawet gdy fale uderzają mocno, to Ty uspokajasz burzę. Gdy moje ręce drżą, to Ty trzymasz moje życie z siłą i czułością. Często nie rozumiem, dlaczego pewne rzeczy się dzieją. Nie wiem, dlaczego muszę przez to przechodzić ponownie. Ale dziś wybieram zaufanie. Nie dlatego, że wszystko ma sens, ale dlatego, że wiem, w kim umieszczone jest moje zaufanie. Naucz mnie odpoczywać w Twojej obietnicy, nawet gdy moje stopy są jeszcze mokre od wód udręki. Przebacz mi chwilę, gdy wątpiłem. Dni, gdy pozwoliłem strachowi mówić głośniej niż mojej modlitwie. I wszystkie razu, gdy próbowałem samodzielnie unieść to, co zawsze było Twoje, by nosić. Dzisiaj, Panie, oddaję Ci w ręce moje zmartwienia, pytania bez odpowiedzi, moje kruche relacje, moje siły, które się wyczerpują. Ty jesteś wierny i nawet teraz mogę powiedzieć z serenadą w duszy, to Ty dajesz mi odpoczynek. Jeśli poczułeś dotyk Ducha Świętego dzisiaj, zostaw swoje amemi w komentarzach. I jeśli możesz, podziel się tą modlitwą z kimś, kto potrzebuje przypomnieć sobie o miłości Boga na zakończenie dnia. I jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, kliknij dzwonek, by niczego nie przegapić z naszej wspólnoty modlitewnej. Do następnego filmu z nowym słowem nadziei. Bóg błogosławi.